Państwu rozpoczynamy oficjalną ceremonię ważenia przed wielkimi emocjami sportu walki przed galą F E N czterdzieści dziewięć, która jutro w Mrągowie. Kłaniamy się w tych pięknych okolicznościach przyrody. Andrzej Gliniak, Szanowni Państwo, jutro zobaczymy dziewięć emocjonujących pojedynków, sześć z karty głównej, pięć w formule M M A, jedno starcie na zasadach K jeden, w tym trzy pojedynki tak zwanej karty wstępnej, czyli undercardu emocji.
Patryk Trzaska.
Z pewnością nie zabraknie dziś preludium do jutrzejszych wydarzeń, tak jak zapowiadaliśmy, oficjalna ceremonia ważenia.
Zanim jednak zaczniemy, zaproszę na scenę prezesów Federacji F E N, Paweł Jóźwiak oraz Bartosz Szuba. Jest z nami również burmistrz miasta Mrągowa, pan Stanisław Bułajewski. Zapraszam.
A więc witam wszystkich bardzo króciuteńko, bo wszyscy czekają teraz na ważenie. Cieszę się, że ponownie spotykamy się w Mrągowie już po raz drugi. Mam nadzieję, że za rok po raz trzeci. To będzie okrągła rocznica. Wielkie podziękowania dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich, którzy przyjechali spoza Mrągowa. Rzeczywiście będzie się działo piękny, piękny amfiteatr nad jeziorem Czos. Zresztą Mrągowo jest znane z festiwali. Robimy najwięcej w Polsce, ale też jestem dumny i wielkie podziękowania dla Kiedyś zdecydował się na to, by Mrągowo było także stolicą mieszanych sztuk walki i by, była tu organizowana gala F E N. Wielkie dzięki, do zobaczenia jutro na gali.
Dziękuję bardzo. Ja również z tego miejsca chciałem bardzo panu Stanisławowi, burmistrzowi podziękować, że możemy tutaj mam przyjemność gościć się po raz drugi. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy tu po raz trzeci i potem przez kolejne lata. Także jak to ma mówię przysłowie, czy, czy też znana piosenka, wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, także ten weekend stolicą polskiego M M A będzie Mrągowo. Dziękuję bardzo.
Ale śpiewać, szanowni Państwo, teraz nie będziemy. Komu jutro nie uda się dotrzeć do Mrągowa właśnie, zapraszamy na antenę telewizji Polsat Sport Fight i Super Polsat. Tam transmisja z jutrzejszej gali F E N czterdzieści dziewięć.
A nam do kompletu już brakuje tylko i wyłącznie sędziego. Jest z nami tutaj Piotr Michalak.
Szanowni Państwo, zatem możemy zaczynać oficjalna ceremonia ważenia gali F E N czterdzieści dziewięć Mrągowo. Rozpoczynamy tradycyjnie od karty wstępnej undercard. Pierwszy pojedynek semi-pro, limit wagowy sześćdziesiąt sześć kilogramów. I jak na dżentelmenów przystało, zaczynamy od zważenia przedstawicielek płci pięknej. Osiemnastolatka mierząca metr sześćdziesiąt dwa wzrostu, mająca na swoim koncie bilans jednej wygranej i dwóch porażek. Debiutuje w organizacji Fight Exclusive Night reprezentantka klubu Valhalla Fight Club,
Dominika Krzyptowicz.
sześćdziesiąt pięć kilogramów trzysta gramów.
A jej rywalką będzie osiemnastolatka mierząca metr sześćdziesiąt trzy wzrostu, mająca na swoim koncie sześć pojedynków semi-pro, dwie wygrane i cztery porażki, również debiutująca w organizacji Fight Exclusive Night, reprezentantka klubu Kalina Team,
Julia Żelazek. sześćdziesiąt cztery kilogramy sto gramów.
Szanowni Państwo, to jest pierwsze starcie karty wstępnej gali F E N czterdzieści dziewięć Mrągowo. Czas na drugi pojedynek. Formuła M M A siedemdziesiąt kilogramów, starcie wojowników. Dwudziestodwulatek mierzący metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, mający na swoim koncie dwie wygrane, zero porażek, jeśli chodzi o F E N, jedna wygrana bez porażki, reprezentant klubów Zenit Łódź i Szyszka Team,
Jakub Owczarek. siedemdziesiąt jeden dziewięćset, czyli kilogram sto poza dozwolonym limitem wagowym. A wiąże się to z rozpoczęciem walki w pierwszej rundzie na minus jeden punkcie i przekazania części honorarium na rzecz przeciwnika.
A jego rywalem będzie dwudziestotrzylatek mający metr siedemdziesiąt siedem wzrostu, jedną wygraną bez porażki, reprezentant klubu Arrachion Olsztyn,
Adam Kowalski. siedemdziesiąt kilogramów.
Panowie, face to face na początek.
Głębokie spojrzenie obu wojowników, więc już w karcie wstępnej będzie się wiele działo. Drugi pojedynek undercardu gali F E N czterdzieści dziewięć Mrągowo. Dziękujemy. A my przechodzimy do trzeciego pojedynku karty wstępnej. Limit wagowy tego starcia to siedemdziesiąt pięć kilogramów. W narożniku niebieskim zobaczymy dwudziestopięciolatka mierzącego metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, mającego na swoim koncie trzy wygrane i jedną porażkę. Panie i panowie, reprezentant klubu Anaconda Team
Dawid Borzęcki. siedemdziesiąt kilogramów trzysta gramów.
A jego rywalem będzie dwudziestoczterolatek mierzący metr siedemdziesiąt sześć wzrostu, mający na swoim koncie osiem pojedynków, cztery wygrane, trzy przegrane i jeden remis. Reprezentant klubu Fight Club Łomża
Hubert Sulewski. siedemdziesiąt przecinek sześćset.
Powodzenia, dziękujemy. Szanowni Państwo, trzy starcia karty wstępnej zważone. Czas na kartę główną i zaczynamy od jedynej jutrzejszej walki na zasadach K jeden, czyli powiedziałbym rodzynek w cieście osiemdziesiąt pięć kilogramów. Taki jest limit wagowy tego starcia. Pierwszy z wojowników, dwudziestodziewięciolatek, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, dwie wygrane, zero porażek. Jeśli chodzi o F E N, to jego debiut. Reprezentant klubu Alpha Fight Club Suwałki,
Patryk Szyszko. osiemdziesiąt pięć pięćset.
A jego rywalem będzie trzydziestojednolatek mierzący metr osiemdziesiąt wzrostu, cztery wygrane, trzy porażki, reprezentant klubu Ostrołęka Fight Academy.
Karol Łasiewicki. osiemdziesiąt cztery dziewięćset.
Jedyne starcie jutrzejszej gali na zasadach K jeden. Wracamy do formuły M M A, osiemdziesiąt cztery kilogramy. Taki jest limit wagowy kolejnego pojedynku. Pierwszy z bohaterów, trzydziestoczterolatek, metr osiemdziesiąt wzrostu, dwie wygrane, trzy porażki. Reprezentant klubu Poland Top Team Grudziądz.
Tobiasz Lewandowski. osiemdziesiąt trzy siedemset.
A już jutro do narożnika czerwonego zaprosimy dwudziestosześciolatka mającego metr osiemdziesiąt osiem wzrostu, cztery wygrane, trzy przez K O i tylko jedną porażkę. Jego debiut w Federacji F E N. Reprezentant klubu Szyszka Team.
Mateusz Sosnowski. osiemdziesiąt trzy kilogramy sześćset gramów.
Panowie, dziękujemy. Pozycja bokserska.
Powodzenia jutro. Szóste starcie przed nami. sto dwadzieścia kilogramów. czterdziestojednolatek, metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Trzy wygrane, dwie przez K O, dwie porażki w Federacji Fight Exclusive Night, jedna wygrana bez porażki Crosscore Fight Gym i Knockout Fight and Gym.
Robert Maruszak. sto szesnaście kilogramów osiemset.
A jego rywalem będzie dwudziestosiedmiolatek, dwa metry dwa centymetry wzrostu, dwie wygrane, w tym przez K O dwukrotnie, dwie porażki, reprezentant klubu Berserkers Team Suwałki.
Damian Bujak-Bujkowski. sto trzynaście kilogramów trzysta gramów.
Dla kogo siódemka okaże się w dniu jutrzejszym szczęśliwa? Siódme starcie gali F E N czterdzieści dziewięć przed nami, dwudziestosześciolatek, metr sześćdziesiąt pięć wzrostu, sześć pojedynków, pięć wygranych, w tym jedno starcie przez K O, jedna porażka. Powitajmy zawodnika z narożnika niebieskiego.
Witalij Jakimenko. sześćdziesiąt jeden przecinek cztery.
A jego przeciwnikiem będzie dwudziestosiedmiolatek mierzący metr sześćdziesiąt dziewięć wzrostu, mający na swoim koncie dziesięć pojedynków, sześć wygranych, w tym dwa przez K O i cztery porażki. Debiut w Federacji Fight Exclusive Night. Reprezentant klubu Czerwony Smok.
Piotr Kamiński.
sześćdziesiąt trzy przecinek trzy, czyli kilogram sześćset poza limitem. I tutaj również walka zostanie rozpoczęta na, z jednym ujemnym punktem, a część honorarium pójdzie na korzyść przeciwnika.
Szanowni Państwo, dwa ostatnie starcia jutrzejszej gali przed nami. Teraz pojedynek w limicie wagowym dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, trzydzieści dziewięć lat, metr osiemdziesiąt osiem wzrostu, osiemnaście pojedynków w swojej zawodowej karierze, jedenaście wygranych, siedem przegranych. Bullock M M A.
Ederson Lion de Moedo.
Look, false personas, all is hopeless in the game now. The wrong devotion flows through those who chase the same cloud. The pollen floating through the industry got this congested. I'm X X L if they fit the pennant.
dziewięćdziesiąt dwa kilogramy sześćset gramów.
Fuck who they pick as freshmen. I S M S it, D M and it double send it till they get the message.
A reprezentantem Polski w tym starciu będzie dwudziestopięciolatek mierzący metr dziewięćdziesiąt trzy wzrostu, pięć wygranych, dwie porażki, jeden remis.
A road trip then left with nothing. I've been in the city of angels long enough to sit and question their successes, who they paying, who they get in bed with. I can't trust a nigga.
Reprezentant klubu Oleksiejczuk Team.
Nah. You love a nigga wrong, heard to get
Bartosz Szewczyk. dziewięćdziesiąt trzy trzysta.
Panie i panowie, czas zważyć bohaterów jutrzejszej walki wieczoru gali F E N czterdzieści dziewięć Mrągowo. Starcie w limicie wagowym siedemdziesiąt siedem kilogramów. Pierwszy z bohaterów, dwudziestosześciolatek mierzący metr siedemdziesiąt siedem wzrostu, mający na swoim koncie jedenaście zawodowych pojedynków, dziewięć wygranych, trzy przez K O, dwie porażki, jeśli chodzi o Federację F E N, pięć wygranych i tylko jedna porażka. Reprezentant klubu Rio Grappling Klub Ostrów Wielkopolski oraz Oktopus Łódź.
Kamil Kraska. siedemdziesiąt siedem przecinek sześć.
A już jutro w narożniku czerwonym pojawi się trzydziestosześciolatek, metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, dwadzieścia trzy wygrane w swojej karierze, osiem przez K O, dwanaście porażek, już dziewięć pojedynków Federacji Fight Exclusive Night, sześć wygranych i trzy porażki. Reprezentant klubu Arrachion Olsztyn,
Adrian Zieliński. siedemdziesiąt siedem trzysta.
Walka wieczoru, szanowni państwo, jutrzejszej gali F E N czterdzieści dziewięć Mrągowo. Kamil Kraska versus Adrian Zieliński. Panowie, dziękujemy. Powodzenia jutro. Szanowni Państwo, jutro wielkie emocje, gala F E N czterdzieści dziewięć. Jeszcze raz zapraszamy do Mrągowa, a ci, którzy będą oglądali nas na szklanym ekranie, zapraszamy na antenę telewizji Polsat Sport Fight i Super Polsat od godziny dwudziestej. Dziś dziękujemy. To była ceremonia ważenia. Andrzej Gliniak,
Patryk Trzaska, do zobaczenia jutro.